Kobiety na wsi od zawsze miały podwójną rolę. Po pierwsze, miały swój zestaw obowiązków gospodarskich, opiekę nad częścią zwierząt, ogródek, jednocześnie musiały zająć się najczęściej bez udziału mężczyzny domem, dziećmi i osobami starszymi. Dodatkowo były również osobami rezerwowymi, gdy przy pracach męskich brakowało pomocnika. Angażowano wtedy kobietę. Dziś oprócz prac domowych i gospodarskich kobiety angażują się w działalność społeczną. Ich aktywność to nie tylko koła gospodyń wiejskich. Udzielają się w organizacjach pozarządowych, stowarzyszeniach, lokalnych grupach działań. Pełnią funkcję sołtysów. To, co je odróżnia od kobiet miejskich, to, że role rodzinne są bardziej tradycyjne i że nadal w większości na nich spoczywa kwestia zajmowania się dziećmi, obsługiwania domu. Swoją działalność prowadzą dodatkowo, nie wybierają tego zamiast obowiązków domowych. Jest trochę tak, że kiedy już posprzątają, ugotują obiad, włączą pranie i odwiozą dzieci na zajęcia dodatkowe, wtedy dopiero, dzięki perfekcyjnej organizacji, ale kosztem własnego relaksu, podejmują wielkim wysiłkiem te dodatkowe zadania. Kobiety powinny mieć prawo wyboru drogi życiowej, zawodu, żeby mogły robić to, co im się zamarzy i jednocześnie wierzyły, że mogą to osiągnąć. Tradycyjna rzeźba ludowa pokazuje kobiety w sposób stereotypowy.